Cześć. Dzisiaj kontynuujemy temat własnego projektu, czyli serii, w której opowiadam o podstawowych rzeczach, o których warto wiedzieć, kiedy pracujesz nad swoim pierwszym projektem, czy to studenckim, czy to po prostu jakimś domowym projektem, który rozwijasz po godzinach. Być może chcesz, żeby rozwinęło się z niego coś więcej. I dzisiaj o temacie tego, dlaczego niektóre projekty się z czasem zmieniają. Konkretnie chcę powiedzieć o temacie pivotu pomysłu. I być może kiedyś już słyszałaś pojęcie pivotu w kontekście startupów, bo faktycznie do tego nawiązuję, bo w startupach bardzo często jest tak, że wraz z rozwojem firmy, produktu, startup może zrobić coś takiego jak pivot organizacji, pivot firmy. I oznacza to ni mniej, ni więcej, że zmienia się kierunek, w którym podąża dalszy plan, dalszy rozwój tego, co taka firma robi. I dzisiaj sobie powiemy dokładnie o tym samym w kontekście Twojego projektu, który rozwijasz we własnym zakresie. Bo być może jesteś tego świadomy albo nie, ale projekty mają tendencję do tego, że wraz z ich budowaniem nagle okazuje się, że pewne ich elementy działają lepiej, stanowią bardzo dobrą podwalinę pod coś nowego. I w ten sposób jest szansa na to, że z pierwotnego projektu jesteśmy w stanie przejść do czegoś zupełnie innego. I tak było, tak jest właściwie, bo to jest w trakcie transformacji. Chociażby z moim projektem Get Into Work, który w tym momencie troszkę przystopował, ale tam jest taka sytuacja, że wyszedłem z koncepcją tego, żeby to był projekt, to była aplikacja dla małych firm, które tak naprawdę raczej są kilkuosobowe, może kilkunastoosobowe i głównie działamy na poziomie całej tej małej organizacji, tej małej firmy. I chodzi przede wszystkim o wdrażanie pracowników w kontekście właśnie całej organizacji, być może jakichś wspólnych procedur, budowania tej bazy dla każdego nowego pracownika. I w trakcie dodawania tych funkcjonalności, jedną z nich była opcja, czy jest opcja wybierania, że pewien zestaw elementów, pewien zestaw wdrożeń, szablonów wdrożeń jest przypisany do konkretnego zespołu. I wraz z rozwojem tego elementu, dodawaniem tutaj na początku po prostu listy zespołów, z których później można szablon przypisać do konkretnego zespołu, zaczął mi się w głowie tworzyć zupełnie nowy pomysł na odejście, skręcenie całego projektu w kierunku tak naprawdę pracy w ogóle w kontekście zespołu, tak? Czyli trochę wręcz odrzucenie tej części tej części związanej z pracą na całej organizacji i pójście w kierunku bardzo dużego podziału na zespoły, na autonomiczne zespoły, które dbają o swoje wdrożenia, o swoich pracowników. W dużym skrócie wygląda to w ten sposób, że jeżeli zaczynamy sobie z naszym projektem, tutaj jest pomysł na projekt, pierwsza implementacja, tak, rozwijamy nasz projekt, dokładamy kolejne elementy, tutaj mamy jakieś pierwsze MVP, dobudowujemy coś do tego MVP, tak? I nagle w tym momencie okazuje się, że ten element, który tutaj dodaliśmy, być może jest jakimś małym elementem, który ma stanowić tylko mały wycinek, mały fragment tego, co budujemy jako całość, tak? I tutaj już dalej mieliśmy zaplanowane jakieś kolejne rzeczy i to byłoby zbudowane w dalszej kolejności, to było na roadmapie gdzieś dalej, ale okazuje się, że kiedy nasi pierwsi użytkownicy, czy nawet my sami korzystają z tego, co już mamy do tej pory, to się okazuje, że ten klocek, który wybudowaliśmy w pewnym momencie, zaczyna nam coraz bardziej rosnąć, jeżeli chodzi o jego użycie, o to, ile osób pyta o jakieś dodatkowe rzeczy wokół niego, tak? To może być jakaś pojedyncza funkcjonalność, którą gdzieś tam mamy w menu, albo jakiś element, który zawiera się w większej całości. Tak? I nagle się okazuje, że do tego jednego kawałka zaczynamy dobudowywać kolejne rzeczy. Rozwój naszego projektu pod względem tych teoretycznie głównych funkcjonalności tak naprawdę przystopował i czasem wręcz naturalnie zaczynamy iść w stronę rozbudowy tego jednego elementu, tak? Przykładowo może być tak, że weźmy sobie jakiś taki abstrakcyjny pomysł. Budujesz aplikację, w której na przykład jakimś małym elementem jest możliwość wystawiania w tym całym twoim projekcie na sprzedaż rzeczy, które ktoś utworzył w twojej aplikacji, tak? Czyli przykładowo robisz załóżmy edytor grafiki i w ramach tego edytora dodajesz taką funkcjonalność jak możliwość wystawienia tych przygotowanych przez kogoś grafik, które zrobił w twojej aplikacji w marketplace wbudowanym w ten projekt. No nie? I może się tak okazać, że rozwój tego marketplace'u, tego sklepu idzie na tyle dobrze i jest takie duże zapotrzebowanie, że nagle zaczynasz budować funkcjonalności wokół tego jednego elementu i na przykład dochodzisz do sytuacji, kiedy to, co było wcześniej, czyli możliwość na przykład edytowania czy tworzenia swoich grafik, budowania tego całego portfolio i tak dalej, schodzi na dalszy plan, bo ty nagle z edytora grafik, który zawierał możliwość wystawiania tych grafik na sprzedaż, zaczynasz budować regularnie marketplace dla grafików, na którym mogą wystawiać jakieś swoje dowolne prace, być może budować swoje portfolio i wystawiać tam rzeczy, które w ogóle nie mają nic wspólnego z twoim edytorem. I tutaj dostaliśmy właśnie dokładnie pivot, bo kiedy normalnie projekt szedł w tym kierunku, tutaj zaznaczoną poziomą kreską, to w pewnym momencie zrobił ten zwrot i zaczął iść w inną stronę i przerodził się w coś zupełnie innego. I ważne jest, żeby tutaj powiedzieć, że nie warto się bać tych pivotów. Nie warto na siłę iść dalej, ciągnąć tego dalej, jeżeli widzimy, że jakiś jeden konkretny element na przykład albo sprawia nam po prostu więcej radości, bo jest to projekt, który rozwijamy no tak bardziej hobbystycznie i może z jakimś zamiarem później monetyzacji, ale w tym momencie głównie chodzi o to, żeby mieć z tego pewnego rodzaju fun. Ci, którzy budują swoje projekty, to wiedzą, o co chodzi. Albo właśnie po prostu widzimy, że jakiś jeden element nam zaczyna generować dużo klientów, dużo zarobków, znaczy jakieś relatywnie, nie? Bo mówimy dalej o projektach hobbystycznych raczej, albo takich pet projectach, ale zaczyna generować na przykład dużo zapytań, dużo pomysłów na nowe funkcje. Użytkownicy pytają, czy dodać tam coś, czy możesz dodać coś więcej w tym miejscu. I nie warto się bać zrobienia tej zmiany, bo to jest naturalny proces praktycznie każdego projektu, że skręca on w jakimś kierunku. I tak naprawdę, jeżeli sobie prześledzisz historię wielu popularnych aplikacji, z których korzystasz, jakichś serwisów, portali i tak dalej, to się okaże, że zaczynali oni od zupełnie czegoś innego, ale wiedzieli, w którym momencie skręcić w tą lepszą stronę, znaczy lepszą z punktu widzenia jakości pracy czy przełożenia ilości pracy do zysku, jaki z tego mamy. I to jest coś, czego trochę brakuje w takich projektach robionych na przykład na studiach w szkole, że tam musimy myśleć bardzo prostoliniowo. Jak sobie zaplanowaliśmy na początku, tak musimy dociągnąć do końca. I to jest chociażby problem, już tak rozwijając ten temat głębiej, to jest problem projektów prowadzonych właśnie w stylu jakimś waterfallowym, takim, w którym na początku definiujemy pełne wymagania i musimy do nich dojść, bo dopiero na końcu będzie ewaluacja tego, co zrobiliśmy. Więc tutaj tak naprawdę nam wychodzi trochę w ogóle cały temat zarządzania projektem i zarządzania rozwojem projektu, bo pivot jest możliwy jedynie w momencie, kiedy pracujemy iteracyjnie. Nie wchodzę tutaj w żadne dyskusje, czy to jest jakiś Scrum, Kanban, cokolwiek. Chodzi o to, że jesteśmy w stanie w dowolnym momencie dodać, zmienić kolejność zadań, dodać coś pośrodku, wykonać właśnie ten zwrot. Co nie jest możliwe w momencie, kiedy robimy projekt w takim, no niestety, szkolnym stylu, gdzie musimy na początku ustalić konkretny temat i tego tematu trzymamy się do samego końca. A prawda jest taka, że nawet czasami, już mówiąc znowu w kontekście chociażby studiów, okazuje się, że są osoby, które pisząc jakieś prace licencjackie, inżynierskie, magisterskie, w połowie, czy nawet jakieś doktoranckie, w połowie uznawały, że w sumie tam jakiś jeden element, który znalazły w tym kontekście, jest na tyle interesujący i na tyle bogaty, że po prostu ich cała praca skręci w tym kierunku. I zaczną pisać tylko o tym małym fragmencie, bo tam się okazuje, że odkrywają zupełnie nowy obszar do zagospodarowania. I dokładnie tak samo może być z Twoim projektem. Nie bój się tego, spróbuj zauważyć takie sytuacje, spróbuj dostrzegać momenty, kiedy widzisz, że jakiś klocek, jakiś fragment Twojej aplikacji, jakiś zaplanowany element nagle zaczyna generować w Twojej głowie dużo więcej pomysłów, jak go można rozbudować. Zaczyna wyrastać na główny element, zaczyna być czymś, co dostrzegają użytkownicy i być może wtedy warto się zastanowić nad tym, czy to nie jest kierunek, w którym warto podążać. Bo czasami może być tak, że, co też jest przykładem z różnych też komercyjnych projektów, że budując aplikację zbudujemy na przykład jakiś klocek, na którym oprzemy w ogóle całą dalszą naszą działalność. Może być tak, że w trakcie zbudujemy na przykład sobie jakąś bibliotekę do rozwiązania jakiegoś jednego problemu naszej aplikacji i z tej biblioteki wyrasta w ogóle cała, cała gałąź naszego dalszego rozwoju projektu i staje się ten jeden klocek naszym nowym projektem, który wyrósł na podstawie poprzedniego. To jest naturalny proces, nie bój się go, dostrzegaj i tak jak mówię, nie jest to coś niespotykanego. Bardzo wiele projektów, aplikacji, które znasz, przeszło przez to i przechodzi wielokrotnie, bo tak naprawdę jeżeli sobie wrócimy do tego wykresu, to może być tak, że znowu w pewnym momencie dojdziesz do punktu, na przykład po roku, 2 latach rozwoju swojej aplikacji, że znowu jakiś element spowoduje, że zaczniesz budować to w jeszcze inną stronę i będzie to kolejna ewolucja całego twojego przedsięwzięcia. Oczywiście no, w projektach niekomercyjnych albo takich bardziej tworzonych pojedynczo czy w dwu-, trzyosobowych zespołach, projektach, które raczej mają dużą szansę, że będą żyły rok, dwa, te pivoty nie będą aż tak częste. Znaczy, pivoty może będą, czy raczej chcę powiedzieć, że tych pivotów w ramach jednego projektu nie będzie dużo, bo po prostu czasami wymaga to na tyle dużo czasu, że nie będzie po prostu kiedy tego pivotu wykonać, bo na przykład projekt już dawno zostanie zamknięty. Ale następnym razem, kiedy będziesz siadać do rozwoju swojej aplikacji, zastanów się, czy już jakiś element pivotu się u Ciebie nie dokonał. Być może widzisz, że jakiś element zaczyna rosnąć jako osobna gałąź. Przypomnij sobie wtedy ten temat i sprawdź, nawet w swojej głowie, po prostu zastanawiając się, czy nie jest to moment, kiedy Twoja aplikacja pivotuje w inną stronę. Także tyle, jeżeli chodzi o ten temat. Mam nadzieję, że jest dla Ciebie przydatny, że trochę uwolni Cię od takiego myślenia, że skoro zacząłeś iść w jednym kierunku, to już musisz dojść do końca i nie będziesz się bać tego, że czasem po prostu nasze pomysły kierują się w innym kierunku, w inną stronę i wynika to z ich ewolucji, z tego, na to jest aktualnie zapotrzebowanie, jakie masz pomysły, jakie jest zapotrzebowanie na pewne funkcjonalności w danym momencie, co czasami po prostu wychodzi po czasie i można budować zupełnie coś innego na bazie tego, co zaczęliśmy robić na początku. Także na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Podziel się tym materiałem w swoich social mediach, wyślij to innym osobom, które budują w Twoim otoczeniu projekty. Zostaw oczywiście subskrypcję na kanale, łapkę w górę pod filmem. Napisz w komentarzu, czy zdarzyło Ci się przeprowadzić właśnie takie pivotowanie projektu. Być może nawet nie wiesz kiedy, ale Twój projekt skręcił w zupełnie innym kierunku. Pochwal się tym. Ja bardzo chętnie czytam takie komentarze za każdym razem, kiedy opowiadacie swoje historie. A na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!